A ja nie potrafiłem odpowiedzieć na to pytanie, ani powiedzieć tak, nie no, powiedziałem dziękuję.
Mhm.
Dziękuję, bardzo mi miło, ale powiem ci szczerze i możesz się zapytać każdą osobę z mojej wytwórni, która pracuje, ja nigdy nie wykonywałem telefonu, żeby się zapytać, ty, ile tam się płyt sprzedało.
Mhm.
Nie interesuje mnie to.
Jesteś mocno odcięty.
Nie, po prostu nie interesuje mnie to. Moja muzyka jest dla mnie, tak?
Mhm.
A to nie jest inaczej. Ja nie tworzę muzyki po to, żeby się interesować liczbami. Ja tworzę muzykę po to, żeby mi sprawiała radość. Nie chcę zakłócać tej radości niczym innym. Nie chcę wbić się w fazę myślenia, że kurde, robię tą muzykę po to, żeby zarabiać, bo to nie jest prawda.
Mhm.
To nie jest prawda, ja nie myślę kompletnie marketingowo. Wrzucam na singiel to, co mi się podoba, a nie to, co da mi liczby. Też nagrywam płyty takie, które mi się podobają, a nie takie, które dadzą mi liczby. Bo to jest bez sensu. Okej, zdarzyło się, były takie przypadki, że typu życie po śmierci, że to, co mi się podoba, zbiegło się z liczbami, ale to są po prostu przypadki, no.
Dobrze, jasne, ale też ciężko mi w to uwierzyć, że Sony, Universal, Warner nie kontaktowali się, nie próbowali.
Nie kontaktowali się.
Naprawdę?
Ze mną się nie kontaktowali. Jeżeli się kontaktowali z kimkolwiek z moich menadżerów, nikt mi o tym nie powiedział, znają moje zdanie. Wiedzą, że nie musieli się mnie pytać o to, żeby odmówić.
Miałeś...
Ale nie kontaktowali się. A w tym momencie powiem ci szczerze, że już jestem pewnie, wiesz, marketingowo nie stoję na tyle mocno, nie robię popu, żeby się tam, wiesz...
Okej.
No.
Właśnie najbardziej atrakcyjne w tym wszystkim jest to, że ty nie robisz popu, a dalej jesteś popularny.